O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Dzień dobry, widzowie, dzisiaj nagrywamy 100 mocy, bo chciałem pokazać wam pewne kody. Więc graj. Patrzcie, wchodzimy do tutaj i wpisujemy after party. After bez spacji party. After party. Ja już go odebrałem, więc teraz przechodzimy do takiego, którego jeszcze nie odebrałem. Chodźmy z tym gościem. Dobrze, ten też może być. Ten też może być gość. No więc tak. Idziemy do 100 nocy przetrwania. I teraz, co robimy? Na pewno powiem wam poradniki. Idziemy tak. Bierz tak. Obkrążamy, żeby było szybciej. Ja mam już i mam 40 tych właśnie. Co wam tu, o, tutaj mam. Widzicie? Więc warto pozbierać aż dwa drzewa na drugi poziom ogniska. To jest bardzo szybkie i bardzo skuteczne. A jeden węgiel do trzeciego. Szybko i skutecznie. Do drugiego ogniska, do drugiego poziomu ogniska potrzebujemy oto sześciu. Właśnie tych. I jeden, a jakie damy jeden? O cholera, tamten wziął banan. Dobra. Okej. I musimy na pewno skupić łyżwy i drabinę, bo ona jest bardzo potrzebna. Będziemy ratować elfa i dał nam taki wielki prezent. Więc trzeba kupywać łyżwy. Powiem wam tylko tyle. On stworzył piernikową mapę. To my bandaż mamy. A tu... O, ile tu węgla jest. Dobra, weźmiemy tu węgiel. I może jeszcze tu będzie? No oczywiście, że jest. Tu jest. Mamy 6 węgla. Aż 6. To dużo, widzowie.
Chodźmy te, o, on zbudował dla nas piernikową mapę, a my wsadzamy ten cały węgiel. I patrzcie co. Znam taką komendę. E, D, N, C, E, dance. I tańczymy sobie, nie? I trzeba kliknąć shift lock. I tam będziemy i musimy pokonać tego świętego Mikołaja. Dobrze. E, dan, dan, C. I shift lock, dobra. E. O Jezus. E. Dan, C. A, bo to trzeba tak. E, D. E, dan, C. Nie da się. Dobra. E, dan, C, D. I my nie tańczymy, patrzcie. Piszemy E, dan, C, 2. Tańczymy i teraz trzeba zrobić tak jakoś. Nie wiem, ja nie umiem tej sztuczki. Ej. Ale wiem, jak to się z dzieciakami robi. Może sobie skopiuję to. Czekajcie. Jak będę tyle razy. E, dan, C. Kopiuj. Dobra, trzeba to skopiować. E, E, dan, C. Kopiujemy. I dobra, patrz. Jak skopiować? Nie umiem. <laughs> Ty, ile już nam tego ziomek garnął. Dobrze. I teraz idziemy, musimy poszukać jeziorka i wędki, czyli stałej pałki. Okej. Więc teraz chodźmy po to ognisko zrobić, bo już mało ma poziomu. Trzecie jest? Czwarte. O Jezus. I my musimy to przeżyć, nie? O, dzięki. I właśnie o to chodziło. O to chodziło. Teraz mamy tu się wspiąć i uratować. No i patrzcie, co dostaniemy. No.
Klejnot kultysty. I laski. Laski są bardzo potrzebne. A drabina już tu będzie, niestety. Tu jest coś? Nie ma. Ale jest skrzynka! I dobrze, dobrze. On ma mapę już. A ja jedzenia potrzebuję. Ale dobry lód mam. Tu nic nie ma. On wziął krzesła i spalił. Co za... Dobra. Chodźmy tu. Mhm. On ma? Nie, ale tam będzie jeszcze skrzynka. Jeszcze kompas jest ważny. I trzeba jeszcze znaleźć, wiecie co. Po drodze, jak jesteście głodni, to możecie sobie zjadać te jagody. Patrzcie. Idziecie, jesteście głodni. Robicie tak. Robicie tak po prostu. Co napotkacie, to jedzcie. Te jagody jakieś tam. Bo one są bardzo dobre dla was w grze. No i już macie, widzicie, ile głodu. Więcej, bo była czerwona. Aha. A będziecie, moje połady są fajne. I teraz musimy poszukać właśnie, wiecie czego. Bandaż. Mamy bandaż drugi i to ja szanuję. Jak normalnie klasa medyka dwa bandaże. Dobra. Idzie chyba po dziecko. Bo odkrył dziecko. Idź po dziecko, bałwanie. A wiecie, że da się samą siekierką? Zostawię mu te bandaże, a ja idę po dziecko. Wiecie, że da się tą starą siekierą nawet zabić tych wilków? Wilków? No zobaczcie. Jak będziecie robić tak, to was nie trafi, ale będziecie mieli darmowe mięsko. Widzicie, jakie to jest fajne? Czekajcie. Nie otwieraj. Jestem głodny. Szybko. No masz jakieś baranie jedzenie? A no tam są, o Jezus.
O, dobra, siekiera, w końcu. Nigdy nie miałem takich. Nie no, miałem. Ja tak mówię, nie? Tylko. Skóra wilka jest bardzo przydatna dla nas, ludzi. Bo można, <clears throat> właśnie. Co robi skóra wilka? Skóra wilka jest bardzo ważna, bo można. Nie wiem. <clears throat> Bo można, nie wiem. Weźmy sobie, zbudujmy działkę rolniczą. Albo zbudujmy... Nie, te łóżka trzeba budować. A, właśnie, jeszcze wam jednej rzeczy nie powiedziałem. Budujcie łóżka. Łóżka są najważniejsze. Wiecie? Budujcie łóżka. Normalnie. Łóżka są najważniejsze. Trzeba budować łóżka. Przez to nie przeżyjemy długo. Bo będą wolniej dni mijały, ale mamy już pierwsze dziecko. I dobrze, na drugi dzień. To bardzo dobry rekord. No my sobie tutaj sadzimy jeszcze to drzewko. I tutaj damy tak. Jelenia nie ma. I dobrze. No i dobrze, i mamy wszystkie. Mamy. No więc właśnie. Co teraz robimy? Wkładamy to wszystko. Mamy 22 drewna, nas to nie obchodzi, budujemy łóżko. Łóżka najlepiej budować koło siebie. Patrzcie to. Pyk. Mamy łóżko pierwsze. I zobacz. Teraz będziemy... Widzisz? Co trzy teraz będą się zwiększać. Warto? Warto. No więc właśnie. Buduj łóżka. Druga rzecz. Zbieraj blachy. Musisz zbierać. A my sobie przejdziemy to. Przecież się tego nie da przejść, zobaczcie. Pyk. Jedno okrążenie. Kanister, nieważne. Tam znowu trzeba uratować elfa. Włócznia. Bardzo dobre. A to nie. W takich shopach zazwyczaj są bardzo mocne rzeczy, więc proszę nie omijajcie tego. Na TikToku widziałem, jak jakaś pani miała, wiecie co? Rubinową. No i się nie myliłem, że nie są dobre, nie? Zobaczcie, najlepszą prawie. Nie, no dobra, no. Po prostu. O, korpus.
To. No więc tak. Jeszcze musimy poszukać, wiecie czego. Unboxing. Unboxing. Plądrowanie. Struktury. Dziewucha. Wilk. Kilnięcie. No więc nie udało nam się, ale dostaliście dużo porady, więc.
Ко мне фотография твоя, как воспоминания о тебе.